Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem szadow trzydzieści dwa, to jest odcinek z nowej serii. I myślałem, że w czasie Wiedźmina w nic innego nie zagram, ale się przemogłem i tę serię krótkich, takich trochę krótkich, krótszych zawsze gier, co są w czwartek i piątek o godzinie chyba szesnastej, dobrze pamiętam. Yy, yy, nie było przez chyba, nie wiem, przez tydzień jeden. Ale teraz będzie, bo bym pomyślałem, nie miałem pomysłu po-, na żadną grę, ale wymyśliłem i trafiło na Kajko i Kokosz, Szkoła Latania. Stworzymy nowy profil. Nowa gra, opcje. Wygładzenie myszy, czułość myszy, dobra, będzie domyślne takie jak jest. Opcje, dźwięk, wydajność, jakość. Tak, niech będzie jakość. Wszystko dobra, zaczynamy nową grę, będziemy grać tym tutaj. Yy, to jest chyba Kajko, a to Kokosz, nie wiem, nie znam ich <laughs> dobrze. Poziom trudności. Hmm. Hmm. Trudna decyzja, łatwy czy trudny? Nie wiem, czy dam radę. Biorę łatwy, nie, nie dam rady. <laughs> Nie dam rady, po prostu. Dobra, nieważne. Yy... Gra jest fajna, ma taka... Fajne w ogóle jest to wczytywanie, że rysuje się tutaj to wszystko, co tutaj się rysuje. Gdy kasztelan Mirmił wraz ze swymi nieodłącznymi wojami, Kajkiem i Kokoszem bawił się na polowaniu, źli i podstępni zbójcerze zaatakowali Mirmiłowo. Pomóż dzielnym wojom odzyskać gród, by ostatecznie pokonać zbójcerzy. Musisz zaatakować z powietrza. Jesteśmy! Oto i Kajko chyba. Wow, trochę dziwnie się steruje. Wow. E, lepiej chyba samą tą. Hopsa, dobra, samą klawiaturą steruję, tak będzie prościej. Tylko jak atakować? U, na Enter. Czy tutaj? A, mogę. Mogę chodzić tak, później skakać.
Dobra, mogę skakać albo tutaj bić. Właśnie, to jest tak. Cios, cios i później taki obrót. Albo możemy iść i właśnie tą postać wziąłem ze względu na to. Ciach, możemy tak iść. I tak wziąłem poziom łatwy, bo tak, nie chce mi się wysilać. Jestem, jestem zbyt leniwy. Grę przeszedłem miliony razy. Dobra, idziemy. Będziemy bić kurczaki. Ciach, nie można. Dobra, to jest taka gra, trochę jest w niej walki. I ta walka właśnie na trudniejszym poziomie wygląda tak, że po prostu więcej razy musimy w nich walnąć. Że jak ich w nich walniemy, to oni się przewrócą i wtedy musimy jeszcze raz walnąć. Ciach. Oto, a tak to mamy ich na strzała. Ciach, tak. Mamy trzy punkty życia, dobra, idziemy tutaj. Gra jest, no nie jest zbyt dużo walki w niej, ale jest, znaczy się jest trochę walki, ale większość to jest skakanie po murach. Bo to jest taka, wiecie, gra, gra platformowa. Dobra, tu jest życie. Opsa! Ciach. A ten cios jest super, taki. Idziemy. No i piękna, bajkowa grafika, którą szczerze powiedziawszy nie jest wcale taka zła. Idziemy! Oczywiście nie jest to poziom Wiedźmina, nie? Ale jest fajno. <coughs> Wybaczcie. Tak, jak uzbieramy, tam w rogu piszę, jak mamy pięćdziesiąt siedem monet, jak uzbieramy sto, to będziemy mogli ten, yy, będziemy mieli dodatkowe serduszko. Tam są skarby, ja ich nie zebrałem. O nie, trzeba to poprawić. Będziemy wykonywać po jednej misji, myślę. Więcej nie. Idziemy po skarb. Idziemy po skarb. Tak. Jeszcze jeden nie rozwaliłem, dobra. E, ogólnie w grze... Tak. E, dlaczego wziąłem poziom łatwy? Nie chce mi się wysilać po pierwsze. To już mówiłem wcześniej, ale tak. W grze zazwyczaj będę ginął od spadania, a nie chcę, żeby to trwało tak, wiecie, więcej niż powinno, bo jak będę spadał i spadał i spadał, dlatego podczas walki chcę tą walkę po prostu skrócić, bo i tak raczej pod, podczas walki nie będę ginął, bo walka jest naprawdę prosta. Jej. A, zacięło, dlaczego? No. No bez jaj. Taka gra mi nawet zacina, nie. Dobra, idziemy. Siu, siu, siu. Ja zawsze tak, wiecie, idę i tak atakuję, bo to jest fajne takie, wiecie, ślizganie się. Ciach, ciach.
Zbieramy punkciki. Ej, ale dlaczego przycięło? Ja się pytam, co się dzieje? Proszę o wyjaśnienie. Tadam! I dostaliśmy dodatkowe życie. A tutaj mamy pułapkę. Musimy przejść w odpowiednim momencie, bo inaczej zostaniemy pokonani. I przycina chyba dlatego, że nagrywanie jak jest włączone, to yy, nagrywa ten. To gra próbuje wyświetlić więcej klatek niż... Oj, co to ma znaczyć? Gra próbuje wyświetlić więcej klatek niż powinna, a włączane jest ograniczenie. Ej, no nie wejdę tutaj. Bez jaj. Ła! Ej, nie, zginę. Co ja robię? Zginę. <laughs> Zaraz zginę na początku. Dobra. Chciałem się wrócić po monety. Gdzie mnie atakujesz? Idziemy. Hurra, życie. Idziemy po monety. Tutaj. Tutaj. No okej. Fajna muzyczka jest w tle. Ciągle ta sama, ale jednak. Ale jednak fajna. Dobra. Hopsa. Hopsa, hopsa. Tutaj widać bezkresne doliny. Że tak to nazwę. Dobra, wracamy. Hopsa, hopsa. Będziemy skakać. Tam coś jest, tam nie ma nic. Dobra, idziemy tutaj. Ko- kolejnego przeciwnika. Witaj, kolejny przeciwniku. A masz. Ło, ło, tajne przejście. Hardcore, normalnie. Teraz to żem pocisnął. Chodź tu. Ciach. A, bomba. Ciach. Ciach. Haha. Pokonałem cię, zbójcerzu. Będziemy walczyć ze zbójcerzami. Hopsa. Ale najpierw pójdziemy po skarby.
Tak, musimy uratować Mirmiłowo, bo zostało zaatakowane właśnie przez tych tutaj. Gra, nie gra, tylko ogólnie, bo gra jest na podstawie komiksu Kajko i Kokosz i sami bohaterowie przypominają bardzo bohaterów innego komiksu, a także bajek. Yy, Kajka, Kajko i Kokosz przypominają tych. No teraz mi z głowy wyleciało. Asterixa i Obelixa, no. Też jest gruby i chudy. Tylko że oni chyba nie ćpają żadnych napojów. Z tego co pamiętam. My, oni tutaj się będą l- uczyć latać. Yy, monety znikną. Nie, co ja zrobiłem? Stracimy monety. Och ja, nieszczęsny. Jakiż to błąd straszny, żem popełnił. Chodźmy. Może jeszcze nie zniknęły. Gdzie są monety? Ej. Ach, tam są. Wybaczcie, zbójcerze, ale ja jeszcze muszę tutaj. O, tutaj. Ha, nie zniknęły. A może nie znikają? Nie wiem, z tego co pamiętam, to znikają monety. Gdzie mi tutaj bombami rzucasz nieładnie? Dobra, ruszamy! A może to jednak Kokosz jest? Nie. Dobra. Chwila, zastanówmy się. To jest chyba Kokosz, tak mi się wydaje, ten co my gra gramy. Kajko to jest chyba ten drugi. No ale się dowiem i w następnym odcinku wam powiem, kim my właściwie gramy. Idziemy. Dobra, udało się. Zwycięstwo. Dobra, to już otworzone. Zbójczerzu zły i niedobry, chodź tu. Pokonaliśmy zbójcerza. Ło, znowu gdzieś tutaj bombami rzucają. Gdzie mi tutaj z krzaków, co? Chodź tu. Tada! I kolejne życie, wow! Kolejne serduszko, które nam po pozwoli na większy... Na, wię na popełnienie więcej błędów.
Hopsa, a tu tylko życie. To mi niepotrzebne. Dobra, idziemy. Pam, param, pam, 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 pam. Pam, pa, pam, pam, pa, pam, pam, param, pam, pam. Fajna ta muzyczka. Naprawdę. Idziemy tutaj. Ciach. Witaj, zbójcerzu. Ciach. Ciach. Haha. Zbójcerze zostali pokonani. I ciach. Kolejny przeciwnik. Łoż ty tutaj, chodź tu. Yy, I tutaj więcej punkcików. Chodź tu. Idziemy, idziemy. No to to w takim razie będzie już na tyle, bo kończy się ta misja, więc dziękuję wam za oglądanie. Ja jestem szadow trzydzieści dwa. To był Kajko i Kokosz, Szkoła Latania. Jedna z dwóch części, w drugą pewnie też zagramy, bo drugą też mam. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć. Gratulacje, ukończyłeś poziom kliknij myszą, aby rozpocząć wczytywanie następnego. Nie dziękuję, to już następnym razem. Cześć.